Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Jakub Kwiatkowski, który właśnie od dwóch miesięcy jest na drodze trydenckiej, to znaczy uczęszcza na mszę trydencką. E, witam Pana.
Dzień dobry.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
I tak, spotkanie z Panem jest dobrym świadectwem dla młodych ludzi, nie tylko młodych, którzy jeszcze nie weszli na drogę trydencką, jeszcze nie chodzą na mszę trydencką, no bo Pan jakby dopiero zaczął i to była Pana własna decyzja. No i jakby Pan takich młodych ludzi w swoim wieku, młodszych, starszych, zachęcił do tej, do tego, żeby się zaczęli pojawiać na mszach trydenckich.
No, pierwszy kontakt z mszą w rycie trydenckim jest, jest doświadczeniem, no można powiedzieć, szokującym. Nawet jeśli ktoś się spodziewa, znaczy wie, czego się spodziewać, bo ja przygotowywałem się pewien czas, zanim pierwszy raz poszedłem słuchać mszy w tradycyjnym rycie, ale właśnie uderzające jest dla kogoś nowego w tym, że to jest coś zupełnie innego. W niczym nie przypomina przecież liturgii w nowym rycie. <clears throat> I ja, porównując ryt nowy i stary, mówię, że naj, naj, najpiękniejsze w starym rycie jest to, że jest czas na modlitwę podczas mszy. Bo w nowym rycie nie ma w ogóle czasu na to, żeby się pomodlić. Tam ciągle się coś dzieje. Ktoś chodzi, ksiądz coś mówi, wierni coś odpowiadają, śpiewane są jakieś piosenki. Potem wy...
No to, przepraszam, dobrze Pan określił, ostatnio bardzo często to są piosenki, a nie pieśni religijne, kościelne.
Tak, niestety, a w rycie trydenckim mamy przecież chorał gregoriański. Nie w każdym momencie, ale, ale jeśli chodzi o śpiewanie na mszach śpiewanych Gloria czy Credo. Więc to nie jest łatwe, ale, ale po paru razach można złapać tę melodię. I no właśnie, w nowym rycie, a to i nagle wychodzi ksiądz, mówi kazanie, które jest, które jest często niestety popisem oratorskim albo jakąś historyjką.
Znaczy nie mówi kazania, tylko głosi homilię. No.
Tak, tak, to, to tak trzeba powiedzieć. I dopóki miałem doświadczenie tylko z nowym rytem, to właśnie to, że zaraz będzie jeszcze kazanie, było czymś takim Myśl o tym była nieprzyjemna. Ojejku, jeszcze, jeszcze będzie to, jeszcze wyjdzie ksiądz i będzie tu takie coś opowiadał, nie wiadomo co.
No przepraszam, profesor Gogacz w latach, mój profesor w latach siedemdziesiątych napisał taki artykuł, że największym umartwieniem jest dla mnie słuchanie współczesnych homilii.
A no właśnie, bo to się sprowadza do często, często inf- niestety infantylnych nawet anegdot. Natomiast w, w starym rycie nawet, nawet to kazanie, które nie jest częścią mszy wedle nauki, ale jest tym pouczeniem właśnie dla wiernych i taki charakter przybiera w starym rycie. Możemy się dowiedzieć o prawdach wiary, o tym, jak prawidłowo zinterpretować dzisiejszą Ewangelię, a nie wedle tego, co się tak, co ksiądz myśli.
Co ksiądz myśli?
Więc tam wszystko ma sens i jest spójne. No i właśnie, jest ten czas na modlitwę, bo w starym rycie bardzo istotne jest to, aby tę mszę przeżywać, czy jak to się formalnie mówi, słuchać jej w sposób godny. Czyli są długie momenty ciszy, kiedy kapłan rzeczywiście od, zwrócony do ołtarza szepcze po cichu pewne modlitwy. Dla kogoś, kto przyszedłby pierwszy raz z ulicy, to nie wiedziałby, o co chodzi, ale to są te momenty, kiedy bądź można tę samą modlitwę, jeśli korzysta się z mszału czy mszaliku, można odmawiać razem z księdzem, albo po prostu ja tu stosuję, usłyszałem to z pism świętego Alfonsa Liguoriego, ja stosuję taką metodę, że słuchania mszy świętej, że do, od początku mszy do Ewangelii uwielbiamy Boga, pierwszy cel mszy świętej, ofiary mszy świętej. Od Ewangelii do podniesienia przepraszam za grzechy, drugi cel ofiary mszy świętej, przebłagalny. Od podniesienia do Komunii Świętej składam dziękczynienia, trzeci cel mszy świętej. I od Komunii Świętej do skończenia mszy zanoszę własne prośby. Należy je, z tego co również wyczytałem, łączyć z intencjami Kościoła Ojca Świętego i Ojca Świętego.
Czy pamięta pan, w jakim dziele wielkiego doktora Kościoła, świętego Alfonsa Maria Liguori, jest to, co pan powiedział?
Nie pomnę teraz tytułu.
Mhm.
Nie pomnę, ale, ale no tak to on określił. Zresztą też to tak anegdotycznie przytoczę, że wspomina on też, że pewna wierna skarżyła się księdzu, że ona źle słucha mszy świętej. A on powiedział, no jak to robisz, córko? No ja nie potrafię nic innego robić, tylko całą, przez całą mszę opłakiwać swoje grzechy. I ksiądz powiedział, rób tak dalej, córko.
Więc e, można na różne sposoby godnie uczestniczyć w mszy w Starym Rycie.
Znaczy to, co pan, ta anegdota jest ze świętego Alfonsa, tak?
Tak, tak, również on ją przytaczał. Więc są różne sposoby słuchania mszy świętej, ale chodzi o to, że na niej jest czas, żeby się pomodlić, bo msza święta y, y, tradycyjnie pojmowana służy tylko i wyłącznie Bogu, właśnie w tych czterech celach: uwielbienia, przeproszenia, przebłagania, dziękczynienia i zaniesienia próśb. I nie jest według nauczania papieży przedsoborowych ani ucztą, ani pamiątką. Można się całkowicie skupić na Bogu i, i, i poświęcić Mu ten czas. Poza tym jest to, no, jest to niesłychanie, może to jest mało istotne, ale jest to niesłychanie wzruszające wydarzenie, każda taka msza święta, co widać też po wiernych, bo i sam tego doświadczałem. Są momenty, w których ludziom zaczynają po prostu płynąć łzy. Nie, nieważne, nie, nie, nie wnikam z jakiego powodu, ale widać, że tam ludzie naprawdę przeżywają, wierni naprawdę przeżywają to, co się odbywa, czyli ofiara męki pańskiej, której ta msza jest doskonałym powtórzeniem tej pierwszej ofiary, która odbyła się na Kalwarii.
I tak, z tego, co pan mówił we wcześniejszych programach, no to pan był w sumie na ośmiu mszach trydenckich, zaledwie.
No, byłem już na kilkunastu, bo y, staram się.
Wcześniej pan był?
Y,
A nie, bo w tygodniu, w tygodniu.
tak, tak. Y,
Na ośmiu niedzielnych to ja...
tak, ale naśpiewanych jeszcze więcej, bo była w międzyczasie oktawa Bożego Ciała, więc wtedy też się odbywały msze, msza śpiewana i, i, i przy, przy niektórych innych świętach też, bo na tygodniu jest msza cicha czytana. Msza cicha czytana jest trudniejsza w odbiorze, moim zdaniem, bo jest, no, rzeczy się dzieją szybciej i ktoś, kto się dopiero wdraża, może się jeszcze pogubić. I tutaj no, nawiążę do kwestii tego, że często, kiedy przygotowywałem się do pierwszego uczestnictwa, w wielu świadectwach takich dostępnych w internecie pojawiała się kwestia uczestniczyć z mszałem czy bez w takiej mszy. I ja bym powiedział tak, na, na samym początku zalecałbym nie używać mszału, ponieważ e, może rozproszyć. Na początku najlepiej się zapoznać z tym, co się dzieje, kiedy trzeba uklęknąć, kiedy trzeba wstać, przy czym mszę cichą czytaną można w zasadzie całą odbywać na klęcząco, e, oprócz Ewangelii, kiedy trzeba stać. E, są też dwie Ewangelie e, w, w trakcie mszy w rycie trydenckim, o czym nie każdy wie, kto nie uczestniczył. Natomiast później oczywiście jak, naj, jak najbardziej warto korzystać z z jakiegoś mszaliku lub, lub, lub opracowania, gdzie są te modlitwy po łacinie umieszczone, aby no, móc razem ze wszystkimi śpiewać, czy to Gloria, czy, czy Credo, czy odmawiać Confiteor we właściwych momentach.
Znaczy w niektórych środowiskach trydenckich, gdzie jest taka możliwość, no to bierze się udział niekiedy w dwóch mszach w ciągu dnia, to znaczy na, w pierwszej się jakby pełni uczestniczy, a w drugiej się jest tylko obecnym i poświęca się ten czas już samej modlitwie, albo się czyta jakieś teksty, medytuje jakieś teksty doktorów Kościoła. Ja pamiętam, kiedy pierwszy raz się zetknąłem z tym zjawiskiem jako bardzo młody człowiek, to na mszy była bardzo pobożna pani ósemka, prawda, czyli z tych ósemek od prymasa tysiąclecia, i ona przez całą mszę odmawiała różaniec. I ja byłem wtedy zgorszony, że ona nie uczestniczy we mszy, no bo posoborowe takie nauczanie mówi, trzeba uczestniczyć, a uczestniczyć to znaczy ksiądz coś mówi, ja odpowiadam rozumnie, to znaczy myślę o tym, co mówię, prawda? Znowu ksiądz coś mówi, ja tego słucham, odpowiadam i to jest całe uczestnictwo, prawda? W mszach trydenckich to zupełnie inaczej wygląda.
Tak, ja lata temu, kiedy znałem mszę trydencką tylko z opowieści na przykład mojej świętej pamięci mamy, to właśnie uderzyło mnie to, jak mówiła, użyła takiego, takiego stwierdzenia, no i siedziały te, te, te pobożne kobiety i całą mszę klepały różaniec. I ja też jako dziecko byłem zdumiony, no jak to, siedzieć na mszy i mówić różaniec. Natomiast święty Pius Dziesiąty w katechizmie swoim mówi, że jak najbardziej jest to jedna z dopuszczalnych form słuchania mszy świętej, o ile nie przeszkodzi to w godnym słuchaniu tej mszy. No, ale tak jak pan mówi, no, w miarę możliwości, może, no w Lublinie nie ma takiej możliwości, żeby uczestniczyć w dwóch mszach jednego dnia, ponieważ tylko jedna każdego dnia się odbywa w rycie trydenckim, w jedynym kościele w Lublinie, w którym jest to możliwe. <clears throat> Ale no nie jest to, te, teraz jest to dla mnie zrozumiałe, że można, można taką mszę poświęcić na właśnie w całości modlitwę myślną, w całości spędzić ją na kolanach i nie jest to, i nie jest to niegodne słuchanie mszy, nawet według, znaczy według papieży przedsoborowych.
Tak, zmierzamy do końca programu i co by pan jeszcze powiedział właśnie ludziom, którzy nie wiedzą, wahają się, zastanawiają się, czy pójść na mszę świętą trydencką, albo po prostu w ogóle o tym nie myślą, a no, pan im pomoże myśleć o tym.
Mm.
No, dla kogoś, kto chce w pełni włączyć się w tradycję katolicką, taką jaka ona była przez niemal dwadzieścia wieków, no, ryt trydencki datuje się, jego elementy od drugiego wieku, całkowicie był ukształtowany już w szóstym wieku, więc tu mamy naprawdę ponad półtora tysiąca lat niewątpliwie ciągłości, nagle uciętej przez nową liturgię w połowie dwudziestego wieku. Więc temu, ten, komu zależy na tym, aby w pełni uczestniczyć w uwielbieniu dla Boga i, i aby ta komunia święta, czy, czy przyjmowanie Najświętszego Sakramentu Ciała i Krwi Pańskiej, aby było całkowicie godne, to, to ta msza jest jak najbardziej do polecenia, zwłaszcza że można wtedy poczuć tę jedność z całym Kościołem, nie tylko tym, który, tymi, którzy są wśród nas żywi, ale też tym kościołem, tymi, którzy należą do Kościoła triumfującego, tego w niebie będącego już. To jest najlepsze rozwiązanie. I jeszcze by jedną uwagę bym dorzucił, dodał na koniec, że najistotniejszym momentem mszy mimo wszystko jest przystąpienie, jest możliwość przystąpienia do sakramentu przyjęcia Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. I, i podkreśliłbym to, że, że wtedy najważniejsze jest jego godne przyjęcie, czyli naklęcząco do ust zbliżamy się z godnością w kolejce do balasków, przy których jest udzielana ta komunia, najlepiej według zaleceń podręczników, trzymając dłonie złożone, i klękamy tak, w momencie przy, przy, tuż przed przyjęciem komunii klękamy tak, aby nasze dłonie znajdowały się pod obrusem na balaskach, aby uchronić w razie czego świętą hostię przed upadkiem. I nie odpowiadamy amen, gdy ksiądz wypowiada słowa po łacinie oto ciało pańskie. To jest bardzo ważne, aby nie odpowiedzieć księdzu amen w tym momencie. I na to bym zwrócił uwagę.
A może pan wyjaśnić dlaczego?
O ile mi wiadomo, wynika to z tego, że to niewierny dokonuje konsekracji, tylko, tylko ksiądz jako alter Christus, czyli, czyli drugi, drugi Chrystus w tym momencie zastępca, zastępujący tego ofiarnika prawdziwego, pierwszego, może tylko tego dokonać. Chyba się nie mylę, tak stwierdzając.
Mhm. Tyle?
Może jeszcze, już wiem, że czas nas nagli, ale dodałbym, że warto pamiętać, że w, na mszy trydenckiej mężczyźni siadają po lewej stronie, kobiety po prawej i byłoby dobrze, gdyby kobiety przychodziły z nakrytymi głowami. Może to być, najczęściej to jest jakaś koronka elegancka, ale może być inne nakrycie głowy, bo róż, no, a mężczyźni dobrze, żeby nie mieli koszul, które mają krótki rękaw, prawda? Musimy pamiętać o tym, że idziemy na spotkanie z żywym Bogiem, prawdziwie obecnym w Najświętszym Sakramencie, więc gdybyśmy szli na wizytę u angielskiego króla czy prezydenta Rzeczpospolitej, to nie ubralibyśmy się byle jak, tylko w najlepsze ubranie i z pełną godnością przystępowali do stóp naszego żywego Boga.
No tutaj jedno dopowiedzenie, że obecność obok siebie w ławkach w kościele kobiet i mężczyzn, nawet mężów i żon, no rozprasza, prawda? Prze-, przedstawiciel przeciwnej płci jakoś działa, prawda? To e, kiedyś zwracano na to uwagę w szkołach, że no, młodzież się skupiała, chłopaki na dziewczynach, dziewczyny na chłopakach, a taki słynny profesor okresu międzywojennego Leopold Caro zauważył, że jak po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku do biur wprowadzono młode kobiety, to wydajność pracy bardzo spadła, bo ci młodzi mężczyźni zwracali bardzo uwagę na te kobiety, a te kobiety na tych mężczyzn. Prawda? Także jak się siedzi, siedzą w ławkach sami mężczyźni, żona jest też czy narzeczona, czy dziewczyna gdzieś tam dalej, no to już nie ma myśli o niej, tylko jest myśl o Panu Bogu.
Tak jest.
Dziękuję Panu bardzo, dziękuję Państwu.
Dziękuję.